No cześć, taki krótki film. Jeśli jeszcze nie wiecie, na kogo głosować, to na Onet jest ankieta, która wam może pomóc. Trochę niedorobiona, ale jest. Po tej ankiecie zacząłem myśleć, a dlaczego media przeciwne PiS miałyby nie zacząć delikatnie promować Konfederację. W ten sposób mogliby zaszkodzić PiSowi, gdyby prawicowy elektorat zaczął się rozkładać na inne komitety wyborcze. I w sumie ich nawet o to podejrzewam, bo zaczęli pisać o tym, że wiadomości pokazały fałszywy sondaż. Dodatkowo w mediach antyPiS są prezentowane sondaże, w których Konfederacja dostaje się do Sejmu. Ale nie może być też tak kolorowo i w artykule z dnia 23 września partie kuszą kobiety przed wyborami coś tam napisali o PiS, SLD i PSL z Kukizem. Dziwne, że o Koalicji Obywatelskiej nic nie było. Za to napisali, co Konfederacja oferuje kobietom. Czytam. Janusz Korwin-Mikke, jeden z liderów partii, mówiąc o prawach kobiet, stwierdził, że kobieta ma prawo do bogatego męża, a wszystko, co robi Konfederacja, robi dla kobiet. Czego potrzebują kobiety? Kobieta ma prawo do bogatego męża. Kobiety skarżą się, że mężczyźni są mało męscy. Jeśli chcą przestać płakać, niech głosują na Konfederację. Oświadczył podczas konwencji wyborczej we wrześniu. Więc mimo takich rzeczy, to wygląda, że trochę jakby pomagali Konfederacji. Tak myślę, że muszą wzmacniać konkurencję PiSowi, bo tyle ile mogli, to zrobili już dla Koalicji Obywatelskiej i raczej nic już im nie pomoże. Ludzie pamiętają, co zrobiło PO oraz to, że obecnie Koalicja Obywatelska sama się mocno kompromituje. Pozdrawiam, na razie i cześć.